Dzień dobry, witajcie. Dziś krótki film. To mój kompostownik, który zabezpieczyłem przed mrozem, aby robaczki mogły cały czas zwyczajnie przerabiać. Tych kartonów już tutaj ubyło. Wydaje mi się, że około raz tyle miałem ich więcej. One po prostu to przetrawiły. Zobaczcie teraz efekt. Proszę. Zobaczcie, ile ich tu jest. Praktycznie cały czas dbałem o ich pokarm. Zobaczcie. Bywało też tak, że raz na miesiąc je tutaj całą tą treść odpowietrzałem. O, tak to wygląda. Takiej wielkości mam robaki własne. Zobaczcie tu. Bardzo dużo też mam tutaj w kartonach, bo one żywią się. To nawet widać, jak jest przeżarty ten karton tutaj. One, zobaczcie, tutaj trawią, bo celulozy używają do rozmnażania. Zobaczcie tu. Piękny, cudowny widok. Mnie kompletnie nie martwi ta taśma. One nie przetrawią. Ja sobie potem tą taśmę, o tak jak tutaj widzicie, wyrzucę. Więc w jakiś sposób nie jest to dla nich szkodliwe. Zobaczcie, ile ich jest. Tu, proszę, jedno pociągnięcie i jakie robaki gotowe na ryby.